Korea wyjechała do Stanów i spotkała Włochów. To jest po prostu niesamowite. Siemka, siemka. W dzisiejszym odcinku PIZZA, ale bardzo, bardzo specjalna i myślę, że wielu z Was przypadnie do gustu, zwłaszcza jeżeli lubicie napoletany, a myślę, że lubicie. Dlatego zostańcie ze mną, bo dzisiaj zrobimy coś mega, mega nietypowego. PIZZA, którą się dzisiaj zajmiemy, została stworzona przez kobietę, która się nazywa Ann Kim. Pochodzi z Korei, ale mieszka w Stanach od dzieciństwa. Ma kilka restauracji i w jednej z nich podaje pizzę o nazwie Korean Barbecue. Brzmi intrygująco. Zatem teraz przejdźmy do tego, z czego ona się składa. Zanim jednak przejdziemy do rozpracowywania tego przepisu, chciałbym Was mega zachęcić, żebyście spróbowali zrobić tą pizzę w domu, nawet jeśli nie macie pieca do pizzy, który ma 500 stopni. W linku w opisie macie mój odcinek o napoletanie w domu. Spokojnie sobie wtedy zrobicie takie ciasto, krok po kroku według moich instrukcji, a później zrobicie całą resztę z dzisiejszego odcinka. Jeszcze szybka informacja. Dzisiejszy odcinek powstał we współpracy z Allegro i mnie to bardzo cieszy z czterech powodów. Po pierwsze, jako ciekawostka, Allegro istnieje 25 lat na naszym rynku, z czego 22 sam korzystam. Tu macie screena, moje konto już ma 22 lata, więc trochę paczek już w tym czasie zamówiłem. Drugi punkt to jest to, co zawsze powtarzam na moich odcinkach. Z Allegro jest najłatwiej dostać rzeczy, które są trudno dostępne, czyli właśnie jakieś sosy nietypowe, przyprawy, na przykład z Meksyku, z Korei i tak dalej, więc dostępność produktów i co najważniejsze ceny też są najlepsze na Allegro w porównaniu ze sklepem stacjonarnym. Przy okazji to jest też wygoda, no bo nie musicie chodzić do sklepu, to Wam przychodzi do domu albo do paczkomatu najbliższego. No i mój ulubiony punkt trzeci, smart. Zobaczcie, jak nie wierzycie, ja już oszczędziłem na wysyłkach 3600. Nie wiem, czy to jest za cały okres, czy tylko za ten rok, ale generalnie widzicie, kwota jest spora. Przy większości zamówień macie wysyłkę za friko, do paczkomatów, do różnych oneboxów, więc nie wyobrażam sobie już teraz nie mieć tego zamawiając z Allegro, przy ilości paczek, które zamawiam. No i czwarty punkt, z którego ja często korzystam, w momencie nagrywania odcinka bardzo przydatny, czyli szybka dostawa. W niektórych ofertach macie normalnie opcję na ten sam dzień, czyli jeżeli macie piątek rano na przykład, potrzebujecie jakąś rzecz na dzisiaj, to jest przy niektórych ofertach jest taka opcja, polecam sobie to sprawdzić, bo to się naprawdę przydaje. Także wielkie dzięki Allegro za zostanie sponsorem odcinka. I teraz Wam pokażę ciekawostkę. Jak sobie otworzycie moją książkę, to na wstępie spójrzcie, co jest na dole. To jest ta PIZZA właśnie. Nie ma jej w książce, ale dzisiaj Wam pokażę, jak ją zrobić. Zaczniemy od zrobienia sosu Korean Barbecue, a właściwie marynato sosu, coś takiego bym powiedział. Sosy tego typu bazowo mają kilka składników i tutaj też nie będę zmieniał nie wiadomo czego, dokładał, kombinował. Raczej prosty, klasyczny sos w tym stylu zrobimy. Zaczynając od sosu sojowego najpierw, zwykłego. Wszystkie produkty oczywiście, które tutaj używam, podlinkowałem dzisiaj w opisie, żebyście mogli sobie zamówić. Do tego trochę cukru brązowego. Koreańskie przepisy generalnie zawsze bazują na balansowaniu tego, żeby właśnie trochę cukru, trochę kwaśnego, tak jak w większości kuchni, nie? Ale ogólnie Korean Barbecue idzie w troszkę taką słodszą stronę, ze względu też na gochujang, które za chwilę dodamy. Pikantny i słodkawy jednocześnie. Bardzo gęsta pasta, fermentowana, tam jest chili, tam jest ryż, bardzo dużo rzeczy się tam fermentuje, nie tylko ryż. Ona jest bardzo intensywna, więc też nie można przesadzić, żeby nie dać za dużo. Kolejny składnik, czyli tarty czosnek, najlepiej na tarce drobnej, bo chodzi o to, żeby to było takie, wiecie, zmiażdżone. Papka taka. Trochę octu ryżowego. Jak nie macie ryżowego, to zwykły też podejdzie, nie martwcie się. Trochę oleju sezamowego, bo chodzi o ten zapach sezamu, ogólnie posmak, żeby tutaj wejść, bo to też bardzo, bardzo ważne, żeby był. I ostatni składnik wam powiem w tajemnicy, bo mało kto o tym wie. Ale tak na serio, dość niepopularne, a w sensie w Korei o tym wiedzą, u nas nie do końca. Gruszka. Tak, starłem gruszkę na tarce, jak widzicie. Też sprawdźmy jej smak może. O tak. Sprawdźmy, jak ona w ogóle smakuje, ta chińska gruszka. Śmiesznie, bo ma faktycznie trochę konsystencję jabłka i smak jabłka. Bez kitu to jest połączenie jabłka z gruszką, tak mi się wydaje. Czyli najlepiej byłoby dać gruszkę i jabłko pół na pół. To jest chińska gruszka, tak swoją drogą, azjatycka. Nazywa się Nashi. Nasi. Nasi wygrali. Ona będzie miała za zadanie po pierwsze posłodzić ten sos dodatkowo, co zadziała na plus, ale przede wszystkim sprawi, że mięso, które się będzie w tym marynowało, będzie miękkie, bo ona ma te enzymy podobne jak w ananasie, że zmiękcza mięso. Będzie bardzo delikatne. A skoro o mięsie mowa, przygotujmy sobie mięso. Mój patent, który znacie z odcinka o kebabie i z Philly cheesesteak, czyli zamrażasz sobie stek dzień wcześniej i on jest wtedy twardy i dzięki temu można go pokroić w mega cienkie paski. Oczywiście jak nie macie możliwości, to zróbcie grubsze, bo i tak po moczeniu w tej gruszce ono będzie miękkie. Ale polecam jednak zrobić. Jeżeli macie możliwość, to zróbcie to wcześniej, zamróżcie sobie ten stek przez co najmniej 4 godziny, żeby był twardy, żeby można było kroić. To jest wołowina, tak swoją drogą. W oryginalnej używa tak zwanego short rib, ale też z jakiejś tam innej jest powiedziała, że oni mają specjalny sposób cięcia, w sensie specjalny cut tak zwany, czyli specjalny kawałek mają po swojemu przygotowany idealnie pod to, czyli tam jakieś okolice szpondru generalnie, takie tłustsze raczej tematy. Także to jest zwykły kawałek kupiony w markecie, nic jakiegoś mega specjalnego. Ta pizza nie wymaga nie wiadomo jakiego mięsa, wiecie, żebyśmy nie szaleli, to jest pizza też, pamiętajmy o tym. I zobaczcie, ja sobie teraz to pokroję w takie kawałki dość nie za cienkie, nie za grube. Tutaj gdzie mam, jeszcze zależy jaki wam się trafi kawałek, jak będzie grubszy, to wiadomo, że się łatwiej kroi. Ten jest dość cienki, ale i tak mówię, jak będą cieńsze paski, to po prostu będzie łatwiej je upiec. Tak wygląda sobie kawałeczek. Myślę, że takie coś jest idealne. Jeżeli ktoś nie lubi wołowiny, to polecam sobie zamrozić w ten sam sposób pierś i spróbować z piersią. Piersią albo z udkami z kurczaka bez kości. Wyjdzie równie dobra i wiecie, to tylko takie info dla tych, co nie lubią, na przykład nie przepadają za wołowiną. Moim zdaniem też to wyjdzie bardzo spoko. No i co? Wrzucamy teraz to mięso do marynaty i musimy to zostawić na 24 godziny najlepiej, żeby to zadziałało. Oczywiście przez noc 12 też będzie ok. Ja zostawiam na 24, żeby było tak zgodnie z tym, co N. Kim ułożyła. Niby to jest surowe mięso, ale jakoś tak wygląda smakowicie, żebym zjadł. Mięso się marynuje, my w tym czasie robimy sos soy chili vinaigrette, taki koreański. Polecam sobie to zrobić nie tylko do tej pizzy, tylko też ogólnie do sałatek jest mega super. Na początek pasta gochujang jako baza, wiadomo, Korea. Do tego oliwa z oliwek, olej sezamowy, ocet ryżowy, cukier, czosnek posiekany bardzo drobno, sos sojowy i sezam. I zobaczcie, to nie wygląda jak klasyczny vinaigrette, to jest takie trochę gęstsze, ale uwierzcie mi, zrobi to robotę. Jeżeli używacie jako taki typowy dressing do sałatki, no to wystarczy z całych proporcji mniej gochujangu dać i będzie wtedy bardziej tako typowo sałatkowo. Tu musi być takie czerwone, żeby było właśnie takie intensywne.
Zobaczcie, po 24 godzinach, co się dzieje, jakie to jest rozciągliwe, jakie to jest przyjemne. Już się nie mogę doczekać. Moim zdaniem, jeżeli pieczecie tak jak ja napoletanę w 500 stopniach, czy tam 450 i bardzo cienko pokroicie, to teoretycznie to się powinno dopiec. Ale mimo wszystko N. Kim robi tak, że najpierw wypieka to w piecu do pizzy przez kilka minut, żeby to podpiec i dopiero takie upieczone, podpieczone daje na pizzę. Dlatego też to zrobię zgodnie ze sztuką, mimo tego, że robiłem to kilkukrotnie właśnie na surowo i wychodziło bardzo super. Jak widzicie, to jest blacha, forma stalowa, taka płyciutka, żebym mógł po prostu nastawiłem w piekarnik na 300 stopni z broilerem u góry, żeby to trochę podpiec. Moglibyśmy to zrobić w piekarniku do pizzy tym, ale boję się, że 460 stopni to będzie za dużo. Nie chcę majstrować przy temperaturach, bo już mam nagrzany. Poza tym nie zmieści mi się ta blacha, bo jest za duża. A w ceramice nie chcę tego piec po prostu, bo nie wiem, czy nie pęknie przy takiej temperaturze. Nie robiłem testów, ale lepiej nie ryzykować przy takim dobrym mięsku przyprawionym, które się robiło 24 godziny. No dobra, 250 stopni jest, dochodzi do 300, więc wrzucamy to do piekarnika na chwilę. Dobra, bierzemy sobie szczypior i kroimy go pod maksymalnym kątem, jakim Wam się uda to zrobić. Przykładowo tak. Im większy kąt, tym ładniejszy Wam wyjdzie ten. Będzie miał takie pióreczka, takie źdźbła.
Źdźbła trochę jakby, nie?
Tutaj się trochę porozwala, ale to nic. Tak bardzo koreańska pizza, nawet patrząc na te właśnie wzorki, które oni tu robią. Teraz wrzucacie do wody z lodem. On pod wpływem wody z lodem dostanie troszkę szoku termicznego i go tak fajnie powykręca.
Krzyczy?
Na pomoc! I on teraz sobie tutaj chwilę poleży. To jest bardziej takie wizualne, bo po wypieku to i tak nie będzie widać, ale jeżeli macie na przykład fajną kuchnię, gdzie to chcecie się popisać przed kimś i pokazać, no to warto to zrobić, nawet mu nie, albo podać mu tą ciekawostkę, bo to o ile w sałatce gdzieś tam fajnie wygląda na daniu, w pizzy będzie przykryte, ale mówię, jako sam efekt wow można się pochwalić. Dobra, mięsko się podpiekło, jak widzicie. Wystarczyło dosłownie kilka minut i ono już jest w takiej konsystencji, w jakiej powinno być tak naprawdę. Winegre do rukoli i takie coś to będzie nasz topping do pizzy. Zobaczcie, coś pięknego, ale pachnie. Tak jak wspominałem, ona to robi na cieście w stylu Neapolitana, więc również tak samo to robię, żeby było wszystko zgodnie ze sztuką, z jej przepisem. Ciasto gotowe, wrzucamy mozzarellę tartą na tarce. Do tego nasz piękny szczypiorek. Dodajemy mięsko. Korean beef. No to do pieca. Teraz na górę nasza vinaigrette rucola oraz topping z czarnego sezamu wymieszanego z białym. I proszę bardzo, Korean barbecue pizza.
No to co, może spróbujmy w takim układzie. No dobra, tu jest kawałek, gdzie chyba wszystko jest. Więc zobaczmy go. Spróbujmy. Mogę to skwitować. Korea wyjechała do Stanów i spotkała Włochów. To jest po prostu coś takiego. Niesamowite. W ogóle inny smak, zupełnie. Myślałem, że jestem w stanie porównać to do jakiejś włoskiej pizzy, ale się nie da. To jest bardzo oryginalny smak, bardzo nietypowy, jednocześnie bardzo smaczny i zaskakująco pasujący do pizzy w stylu napoletana. Nie macie wyjścia, naprawdę, musicie to zrobić i spróbować. No po prostu nie ma innej opcji, nie ma po prostu. Dlatego sądzę, że jeżeli uważasz się za prawdziwego fana pizzy, to po prostu musisz tego spróbować, bo to jest kolejny, powiedziałbym, taki klasyk. Po prostu warto. On jest za mało popularny na smak, jaki ma. Jeszcze Mati, spróbuj, powiedz, co sądzisz.
No to jedziemy.
Jedziemy, panowie!
Nie wrzucaj tego, proszę. O kurczę, no. To trochę jak... To nie smakuje jak pizza trochę. Bardzo oryginalne, nigdy czegoś takiego nie jadłem. Opłacało się wstawać rano.
Na dzisiaj tyle. Zostawcie suba, łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co sądzicie na ten temat i czy będziecie robić tą pizzę, bo zachęcam. A tymczasem przypominam, że na adifox.pl macie książeczkę Foxx vs Gotowanie oraz nóż Fox Knife. Do zobaczyska. Siemanko.